Kłaniam się, witam po raz kolejny. I w poprzednim filmie grałem Polską, dzisiaj pora na sąsiada. Tworzyć będziemy Niemcy od morza do morza. A jak wyjdzie, zobaczymy. Najpierw pora na szybki Anschluss w 2018. Nie przygotowałem się szczególnie na tą wojnę, ale to nic. A to dopiero początek. To dopiero początek tworzenia nowych Niemiec. Dobra, tutaj trochę mi brakuje już wojska. Ale to nic. I tak, Austria nie była na to gotowa. Dobra, jest maj i Austria już została włączona do Niemiec. Do nowych Niemiec. A teraz pora na realizację no, tych słów, które mówiłem, czyli Niemcy od morza do morza. A, no dobra, nie wyszło najlepiej, ale nie zmienia to faktu, że Niemcy właśnie zyskały dostęp do kolejnego morza, do Adriatyku, tak? Więc praktycznie zamierzony cel został osiągnięty już, ale może na tym się nie skończy. Może na tym się nie skończy. Zobaczymy, co dalej. Także tak. Tak wyglądają na razie nowe Niemcy. Teraz chyba pora włączyć do naszego państwa niemieckojęzyczną Szwajcarię. Na pewno się ucieszą, że weźmiemy ich pod swoje skrzydła. No tutaj też idzie dość gładko. No bez problemów większych tak naprawdę to idzie. Dobra, dziękuję. Okej, no jedno małe niepowodzenie, ale to nic.
Dobra, już daj sobie spokój, gościu. Przecież wiesz, że nie uciekniesz od... Kurde! Kliknąłem nową turę, nie chciałem. Dobra, Szwajcaria nie ucieknie od przeznaczenia. Dziękuję. Dziękuję. Poszło bez problemów. Bez problemu większego. Teraz zobaczymy, czy oprze nam się Belgia. Obawiam się, że nie. I Belgia już może się szykować po prostu na włączenie do Rzeszy. Oczywiście to tylko gierka. Tak naprawdę nie lubimy Niemców. No ale wiecie, jak to jest. No! Kurde, czemu mapa mi ucieka losowo? Dobra, dziękuję. To by było na tyle z Belgii. Witamy. Witamy w Wielkich Niemczech. Luksemburg raczej też nie stawi większego oporu. Dziękuję. Dziękuję. Luksemburg kolejnym miastem niemieckim. O tutaj myślę, że Holandia też nie powinna stworzyć większego problemu. Ale teraz już powinno być git. Raczej. Oj, tutaj nie miałem wojska. Ale to nic. Raczej też nie stworzy to większego problemu. Ta, no praktycznie Holandia mi się tutaj nie opiera. Najwyraźniej sami proszą o włączenie do Niemiec. Dziękuję, Holandio. To bardzo miłe. Kolejny germański kraj, państwo, kraina włączona do Niemiec. Teraz pora odzyskać to, co nasze we Francji, czyli tam, no nie pamiętam dokładnie, gdzieś jakieś te prowincje mniej więcej, ale to się okaże zaraz. Francja będzie trochę cięższa, ale myślę, że też nie dadzą rady Niemcom.
Proszę zrozumieć. Kurde. Serio, a było tak fajnie. Czemu jakieś Czechy z dupy mi wypowiadają wojnę nagle? Jak ja już się zaczynam rozkręcać. Ja nie wierzę. To jest po prostu coś nieprawdopodobnego. No czemu Łotwa mi wypowiada wojnę? Co ja zrobiłem Łotwie? O rany, nie, no to jest po prostu jakiś żart, nie. Ale spoko. Czechy chyba po prostu mnie tak po cichu proszą, żebym też ich włączył w granice mojego państwa. Spoko, spoko. Nie będę się opierał. No to im nie pomoże za bardzo. To, co robią teraz. A, skarbiec jest pusty, nice. No tak, bo trochę kosztuje to utrzymanie wojska. Ale dobra, rozprawię się z Czechami i będzie dobrze. Wypowiadam wojnę Francji, bo mi się nie chce czekać w nieskończoność. Tutaj... No tak, trochę źle rozstawiłem wojsko. I teraz za to płacę najwyższą cenę. Ale to nic, to nic, to nic. Francja mi się nie oprze. Nikt mi się nie oprze. Dobra, tu idzie gładko na północy. Z Czechami też idzie... No ale... Kurde... Głupio rozmieściłem to wojsko, no. Nie powiem, że tak nie jest, bo tak jest właśnie. Ale nie zmienia to faktu, że Francja przegra tą wojnę. Ja to czuję. Dobra. Francja zaraz jeszcze będzie błagała o litość. Tak będzie. Ciekawe, czy w Paryżu mają jakąś mocną armię. Być może.
A tutaj jeszcze z Czechami nie skończyłem. No dobra. Zobaczymy, jak to będzie. Francja tutaj kończy swój żywot, myślę, zaraz. Tak naprawdę... O nie. W Paryżu faktycznie mam jakieś wojsko. Dobra, koniec. Zobaczymy, czy oddadzą mi tą ziemię. Jeżeli tak, to im dam spokój. A jeżeli nie, to w sumie jestem w dupie. Ale myślę, że się zgodzą. Zgodzą się. No dobra, zobaczymy. Okej, Francja się zgodziła na układ pokojowy. No i spoko. Odzyskaliśmy to, co nasze. A Czechy poległy, tak naprawdę. Zabieramy Sudety. I to, no nie wiem dokładnie, czy to tak. Jeszcze reparacje wojenne mogę im kazać płacić. Tak? Tak, tak działa? Okej, i co, oni teraz są moim wasalem, tak? Czy nie? Nie wiem. Chyba. A może nie? Nie wiem, nie zrozumiałem tego. Ale właśnie jeszcze Łotwa ma ze mną wojnę. Nie wiem, co to ma znaczyć. No nie, tak, są moim wasalem, są, dobrze, czyli dobrze to zrozumiałem. A czy Łotwa będzie chciała po prostu zakończyć tą wojnę, czy... Okej, mają ze mną pokój, nice. Także tak to wygląda. Tak wyglądają Niemcy. Tak wygląda sen o wielkich Niemczech. Chociaż nie, to jeszcze nie koniec. To jeszcze nie koniec. Idziemy odzyskać to, co nasze w Danii. I to nie powinno stworzyć większego problemu. Okej, 30 tysięcy wojska na granicy z Danią. Myślę, że powinno wystarczyć jakoś. Aha. Okej. To nie był duży problem. No czemu Węgry? Zostawcie mnie w spokoju, rany. Ja chcę tylko sobie spokojnie dominować Europę. A tu ciągle ktoś się do mnie przyczepia. To nie tak miało wyglądać. No ale dobra. A tu jeszcze miałem wojsko. Nie zauważyłem.
No nie, co to jest? Czemu on... Ale głupie, dobra. Z Danią mi się nie chce. Zakończę tą wojnę w ten sposób. A skupię się tutaj na Węgrzech. Czy dadzą mi spokój, jeśli tak zrobię po prostu? Dziękuję. No dobra, może nie do końca tak wyglądały jego wymarzone granice Niemiec, ale to nieważne. Jebać nazistów. To tylko gierka. Dziękuję za oglądanie, pozdrawiam.